Cóż to za koszmar?
To nie był nocny koszmar, młody wodzu, ale wizja. Chodź za mną, a pokażę ci, co kryje przyszłość.
Nie wiem, co to wszystko oznacza, ale chcę się dowiedzieć.
Duchy są niespokojne.
Witam Was serdecznie w prologu do gry Warcraft 3.
Znakomicie. Wygląda na to, że aż rwiesz się do dzieła. Jednak najpierw musisz nauczyć się wydawać Thrallowi rozkazy. Spróbuj wydać Thrallowi rozkaz przejścia ścieżką do pobliskiego proporca. Aby to uczynić, kliknij na przycisk ruch w prawym dolnym rogu ekranu, a następnie kliknij na proporcu.
Dobra, wiem, że pierwszy film będzie żałosny i będzie to na zasadzie Boże, co ty nam pokazujesz? Niestety, trzeba przez wszystko przejść po kolei.
Jestem wodzem.
Ten prolog, ta kampania jest tak naprawdę przejściem. Nie jest takim tutorialem. Zaraz zobaczymy, co z tego będzie.
Dabu.
Dobra robota. Jednak obóz orków wciąż jest jeszcze daleko. Aby dojść do następnego proporca, przewiń ekran na północ, przesuwając mysz do górnej krawędzi ekranu.
Za honor.
Bardzo dobrze. Droga do następnego proporca wiedzie przez zaciemniony obszar. Jest to teren. Zauważ, jak zaciemniony obszar zmniejsza się w miarę, gdy Thrall przez niego przechodzi. W ten sposób zaznaczane są tereny, które zostały już zbadane. Wybierz Thralla i rozkaż mu dojść do proporca w środku obozu.
Dabu.
Loktar, moi wojownicy! Jesteśmy na twoje rozkazy, wodzu.
Jestem wodzem.
Kiedy twoi wojownicy zostali już zaznaczeni, wydaj im rozkaz przejścia do następnego proporca.
Przygotujcie się! Wyczuwam przed nami gnola.
Aby wydać wojownikom Thralla rozkaz zabicia tego plugawego stwora, zaznacz swoje oddziały, kliknij na przycisku Atak, a następnie kliknij na gnola.
To był tylko zwiadowca. Obóz gnoli leży przed nami.
Rozkaż żołnierzom przeprowadzić atak na obozowisko wroga.
Aby zabić tego plugawego stwora.
Aby to uczynić, wybierz wszystkich żołnierzy, kliknij przycisk Atak, a następnie kliknij lewym klawiszem myszki na środku obozu gnoli.
Jest łatwiejszy sposób, wystarczy nacisnąć A i kliknąć.
Dabu.
Wtedy będą atakowali każdego po kolei, na kogo natrafią.
Lok Regar Noklari.
Za każdym razem, gdy klikniesz na tym przycisku, na ekranie zostaną pokazane umiejętności, jakich możesz się obecnie nauczyć.
Jestem wodzem.
Aby wydać punkty heroizmu Thralla i nauczyć go czaru seryjne błyskawice, kliknij na przycisku tego zaklęcia w prawym dolnym rogu ekranu.
Bierzmy się do roboty.
No właśnie, dostaliśmy nowego skilla i będzie to łańcuch błyskawic.
Duchy są niespokojne. Lok, Regar, Nogal! Za honor! Tak.
Wodzu, odkryliśmy grupę murloków w pobliskiej rzece.
Murloki stanowią wymarzone cele dla twojego nowego czaru o nazwie seryjne błyskawice. Aby Thrall użył tej nowej umiejętności, kliknij na przycisku seryjnych błyskawic, a następnie kliknij lewym przyciskiem myszki na jednym z murloków. Niektóre z pokonanych potworów zostawiają po sobie skarby.
Za honor!
W skrzyniach znaleźć można potężne. Ta skrzynia zawierała miksturę many. Zauważ, że mikstura zajmuje teraz jedno z miejsc w ekwipunku Thralla w połowie dolnej części ekranu. Mikstura many może zostać użyta w celu uzupełnienia energii magicznej bohatera potrzebnej do rzucania zaklęć takich jak seryjne błyskawice.
Na wstępie was przeproszę za jakość swojego mikrofonu, mam świadomość, że jest on kiepski, ale jeżeli się uda mi dorobić, to kupię coś lepszego.
Rozkaż siłom Thralla eksplorację terenu w górę rzeki śladem proporcji.
Jednak najpierw muszę czekać na wypłatę do 10.
Duchy są niespokojne. Jestem wodzem. Za honor! Duchy są niespokojne. Lok, Regar, Nogal! Jestem wodzem.
Wycie wilka sygnalizuje nadejście nocy.
Strzeżcie się, wojownicy, niech zmrok nie stępi waszych zmysłów.
Regar, Nogal! Dabu. Za honor!
Na razie się powstrzymam przed opowiadaniem historii tego całego świata i tej gry.
Tak. Za honor! Jestem wodzem.
Ale powiem wam, że Thrall to nie jest taki zwykły ork. W ogóle orkowie tutaj się bardzo różnią od tych ze świata Tolkiena na przykład.
Lok, Regar, Nogal! Jestem wodzem.
Orkowie to jest zupełnie inna rasa, nie taka przedstawiana jako niszczyciele i złe istoty.
Ogr. Gdyby bestia nie spała, to czekałaby nas ciężka bitwa.
Lok, Regar, Nogal!
On śpi, ale my go obudzimy. Puk, puk, tutaj ZUS. Nie zapłacił pan składek.
Duchy są niespokojne. Tak. Jestem wodzem. Lok, Regar, Nogal!
W grze często są sekrety takie jak był tutaj. Trzeba dobrze przeszukiwać mapę, patrzeć, co się dzieje.
Bierzmy się do roboty. Duchy są niespokojne.
Zresztą zobaczycie, że gra naprawdę jest na tyle ciekawa, że można w nią sobie spokojnie grać, tak że nic się złego nie dzieje.
Dabu. Bierzmy się do roboty. Tak.
Można tworzyć
To golem.
Lok,
nowe mapy.
Uważajcie, bracia, te istoty nie sypiają w nocy.
No właśnie, mamy nowego stwora golema.
Przepraszam, nie skończę tamtej frazy, bo się wsłuchałem w nową.
Jestem wodzem. Za honor. Lok, Regar, Nogal.
Pokonaliśmy go szybko. Na szczęście taką armią, jaką teraz dysponuję, bez problemu udaje się ich rozwalić.
Duchy są niespokojne. Jestem wodzem.
Czego ty chcieć?
Zresztą siepacze to są chyba najlepsze jednostki pierwszego poziomu.
Lok, Regar, Nogal. Bierzmy się do roboty.
Jak jednostki podstawowe tak zwane.
Duchy są niespokojne.
Orkowie w ogóle są silni jako rasa. Oczywiście mają swoje minusy, ale trzeba przyznać, że jest w nich coś niesamowitego.
Jestem wodzem. Duchy są niespokojne. Lok, Regar, Nogal. Tak. Duchy są niespokojne.
Leśne trole. Wciąż nie mogę uwierzyć, że kiedyś należały do hordy.
Nikt nie przeżyje.
Czego ty chcieć? Gloka.
Lok, Regar, Nogal. Duchy są niespokojne.
Czasem potwory zostawiają takie księgi.
Bierzmy się do roboty.
Kiedyś one były w postaci artefaktów, tak jakbym wystawił to w takiej postaci tych skrzyneczek, ale od pewnego patcha pamiętam, że przeszły na taką postać.
Bardzo dobrze. Ta skrzynia ze skarbami zawiera magiczną księgę, która po użyciu przyniesie Thrallowi jakąś stałą korzyść.
Duchy są niespokojne. Lok, Regar, Nogal. Duchy są niespokojne.
No i koniec misji.
Za honor. Dabu.
Tak naprawdę, jak mówiłem, to jest zwykły tutorial, nic więcej. Aczkolwiek jest wprowadzeniem w historię i nawiązaniem do poprzedniej części.
Witaj, synu Durotana. Wiedziałem, że odnajdziesz drogę.
To ciebie widziałem w mojej wizji. Kim jesteś? Skąd mnie znasz?
Wiem dużo o wielu sprawach, młody wodzu. Także o tobie i twoim ludzie. Moja tożsamość nie jest w tej chwili ważna. Naprawdę istotne jest zaś to, abyś zebrał swych współplemieńców i natychmiast opuścił tę ziemię.
Opuścić tę ziemię? Co to wszystko znaczy, człowieku?
Człowieku. <laughs> Straciłem swoje człowieczeństwo dawno temu. Teraz jestem czymś innym. Wiedz, że widziałem przyszłość i wielki płonący cień, który nadciąga, aby pochłonąć nasz świat. Ty także go wyczuwasz, prawda?
Demony, one wracają.
Tak. I tylko prowadząc swój lud za morze, do dalekich krain Kalimdoru, będziecie mieli szansę się im przeciwstawić.
Ale jak możemy?
Z czasem odpowiem na wszystkie twoje pytania, młody wodzu. Teraz powinieneś zebrać swych wojowników i przygotować się do opuszczenia tej krainy. Jeszcze się spotkamy.
To wszystko wydaje się bez sensu, ale duchy mówią mi, że powinienem mu zaufać.
Po każdej kampanii, czy w ogóle misji, możemy sprawdzić sobie nasze statystyki. Jak wyglądaliśmy z zasobami, bohaterami, jednostkami, ile w ogóle zdobyliśmy punktów. To się wszystko jakoś sumuje. Uczciwie nigdy na to nie patrzyłem. No, chyba tylko, że jak grałem z kumplami po sieci, to chcieliśmy jakoś zobaczyć, kto miał lepszych bohaterów, kto lepiej wyszedł, ale w kampanii w ogóle nie jest to przydatne.
Minęły 3 dni, a ten prorok wciąż się jeszcze nie pokazał. Mam nadzieję, że nie popełniłem błędu, obdarzając go zaufaniem.
Wodzu, klany zbierają się zgodnie z twoim rozkazem, ale dotarcie do nas zajmie im trochę czasu.
Musimy więc natychmiast rozbić obóz. Chcę, żeby po przybyciu moi żołnierze mieli zapewniony wikt i schronienie.
Tak jest, wodzu.
Wojowniku, czy są jakieś wiadomości od Groma Hellscreama? Powinien już być tutaj wraz z klanem wojennej pieśni.
Nie, wodzu, już od pewnego czasu nie mamy żadnych wieści od Hellscreama.
Do diaska, Grom! Gdzie ty się podziewasz?
Grom Hellscream
Jestem wodzem.
to jest kumpel Thralla.
Mrugający przycisk na górze ekranu oznacza, że twój dziennik misji został uzupełniony o nowy wpis. Kliknij na tym przycisku, aby dowiedzieć się więcej o celach misji.
No właśnie. To jest nasza misja.
Bierzmy się do roboty.
Kiedy peon otrzyma polecenie wydobywania złota, automatycznie zacznie kursować pomiędzy kopalnią a twoim najbliższym wielkim holem. Tutaj masz kilku dodatkowych peonów.
Wielki Hol to jest nic innego.
Aby zwiększyć tę
Wielki... Jak mnie irytuje ten lektor.
ilość złota, które posiadasz, wyświetlona jest w prawej górnej części ekranu. Gdy peoni wracają do wielkiego holu ze złotem, powiększają jego zapasy. Szkolenie jednostki zabiera trochę czasu. Jeśli zaznaczysz wielki hol, możesz zobaczyć wskaźnik postępów szkolenia w połowie dolnej części ekranu.
Jeżeli klikniecie prawym przyciskiem na dowolną strukturę, to wtedy tu się będą zbierały jednostki wybudowane z tego
Gotów do pracy.
Właśnie umieściłeś punkt zborny dla twojej budowli.
budynku.
Za każdym razem, gdy jednostka z tego budynku zakończy szkolenie, będzie automatycznie podążać do tego punktu. Aby umieścić punkt zborny, zaznacz jedną z budowli, w których mogą szkolić się jednostki i kliknij prawym przyciskiem w miejscu, gdzie chcesz ustawić ten punkt.
No właśnie.
Budujemy koszary.
Ja to zrobię.
Trzeba więcej złota.
Aby móc wyżywić większą populację, musisz zbudować dodatkowe legowiska orków. Dostarczają one pożywienia i pozwalają na wyszkolenie większej liczby jednostek. Aby zbudować legowisko, wybierz jednego z peonów.
Gotów do pracy.
Jednostek można dać aż 7 do kolejki, aczkolwiek nie opłaca się, ponieważ jeżeli dodamy jednostkę, tracimy już złoto, które często przydaje się na zbudowanie czegoś innego.
Trzeba więcej złota.
Gotów do pracy.
Dobra, jako że mamy chwilę, to mogę opowiedzieć. Thrall jest szamanem.
Jestem wodzem. Gotów do pracy.
Tutaj jest przetłumaczone jako wróżbita, aczkolwiek nie jest to dobre, dobre określenie. Gdybyście przeczytali sobie kiedyś książkę Władca Klanów, to byście wiedzieli, kim jest Thrall.
Gotowe.
Thrall w ogóle w języku orków oznacza niewolnik.
Tak. Chętnie.
Trzeba więcej złota.
Gotów do pracy.
Thrall był...
Teraz, gdy koszary są już gotowe, możesz rozpocząć ćwiczenie siepaczy, którzy zasilą szeregi armii. Aby wyszkolić siepacza, teraz kliknij na przycisku wznoszenia budynku w panelu dowodzenia.
Jak ja kocham tego lektora.
Kontynuuj produkcję siepaczy, aż osiągniesz wymagania misji. Zauważ, że na panelu dowodzenia dostępne są też nowe przyciski. Aby zbudować legowisko orków, kliknij na przycisku Wznieś legowisko orków. Następnie wskaż myszką miejsce, w którym chcesz postawić budynek. Kiedy znajdziesz już odpowiednią lokację, kliknij lewym przyciskiem, aby rozpocząć budowę.
Tak.
Dobra, mogę kontynuować. Thrall oznacza nic innego jak niewolnika.
Duchy są niespokojne.
Gotowe.
Thrall był niewolnikiem, nie pamiętam nazwiska,
Wojenny młyn pozwala na szereg modernizacji, które po opracowaniu pozwalają na ulepszenie Twoich jednostek.
ale
Zaznacz młyn, aby zobaczyć, jakie modernizacje są dostępne.
normalnie za chwilę krew mnie zaleje.
Dobra, dobra.
Dam życie za hordę.
Bierzmy się do roboty.
Panie?
Tak jak mówili, tutaj można ulepszyć.
Wszystkie dostępne usprawnienia pojawiają się jako przyciski na panelu dowodzenia wojennego.
Będą mieli lepszą broń. Dobra, mam nadzieję, że teraz nic mi nie przerwie, chociaż przez parę sekund. Thrall był niewolnikiem. Nauczono go pisać, czytać i pewnego dnia uciekł. Kiedy zobaczył, co się
Oddam życie za hordę.
Jestem wodzem.
dzieje z jego współbraćmi, najnormalniej w świecie
Trza nam więcej legowisk.
opuścił miejsce swojego niewolnictwa, zniewolenia.
Trza nam więcej legowisk.
Thrall chodzi w zbroi,
Lok, Regar, Nogal.
Gotowe! Czego ty chcieć?
która należała do Doomhammera. On był poprzednim władcą klanu.
Ja to zrobię.
Doomhammer poległ w jednej z bitew, kiedy orkowie odzyskiwali niepodległość.
Jestem wodzem.
Gdyż orkowie byli internowani w obozach, niczym Indianie w XIX i XX wieku.
Badania zakończone.
No, nawet wcześniej.
Czego ty chcieć?
W ogóle orkowie w tej grze są zupełnie inni. To jest rasa. To jest inteligentna rasa, która wyzwoliła się spod władzy demonów. Oczywiście nie chcę wszystkiego zdradzać, jak to było, kto to zrobił, dlaczego.
Oddam życie za hordy.
Bierzmy się do roboty.
Ale
Tak.
cała horda orków jest podzielona na klany. Te klany to na przykład klan Czarnej Skały, który się pojawi w następnej kampanii, oraz
Jestem wodzem. Bierzmy się do roboty.
klan na przykład Wojennej Pieśni, Lodowego Wilka.
Gotowe!
Tego jest naprawdę sporo.
Chętnie.
Ja nie jestem w stanie spamiętać wszystkich nazw.
Ja to zrobię.
A powiem wam, że uczciwie wam powiem, że siedzę w tej grze od dawna.
Jestem wodzem.
I naprawdę bardzo ją lubię, szanuję i uważam za coś wspaniałego.
Bierzmy się do roboty. Duchy są niespokojne.
Tak?
Bierzmy się do roboty. Za honor.
Twoi orkowie naruszyli układ o internowaniu. Schwytaliśmy już jednego z waszych dowódców. Jeśli się teraz poddacie, darujemy wam życie.
Wodzu, oni mówią, że złapali jednego z naszych dowódców. Może mają na myśli Groma.
Mam nadzieję, że nie. Ale jeśli rzeczywiście schwytali Hellscreama, gorzko tego pożałują. Lok, Tar, Ogar! Dalej, moi wojownicy! Musimy przegnać ludzi!
Jestem wodzem. Duchy są niespokojne.
Tak. Chętnie.
Trzeba więcej złota.
Bierzmy się do roboty. Jestem wodzem. Lok, Regar, Nogal.
Te parszywe człeczyny zostały zniszczone.
Coś trzeba.
Przemieść Thralla i resztę swoich sił za most. Poszukaj tam Groma.
Grom Hellscream jest kumplem Thralla.
Badania zakończone.
Zresztą w ogóle Grom Hellscream pojawia się w drugiej części.
Lok, Regar.
Jeden z twoich budynków został uszkodzony w czasie walki. Aby naprawić uszkodzone budynki, wybierz peona, naciśnij przycisk naprawy, a następnie kliknij lewym klawiszem myszki na odpowiednim budynku.
Duchy są niespokojne.
Grom jest w ogóle starszy, dużo starszy od Thralla.
Bierzmy się do roboty.
Thrall jest młody, jakby nie patrzeć.
Lok, Regar, Nogal.
Jak na orka, tak?
Dabu. Duchy są niespokojne.
No?
Gotowe!
Bierzmy się do roboty.
Tak.
Chętnie. Lok, Regar, Nogal. Duchy są niespokojne.
Panie? Czas.
Lok, Regar, Nogal. Za honor. Przyszedł twój czas. Duchy są niespokojne.
Oddam życie za hordę.
Bierzmy się do roboty.
Tak?
Lok, Regar, Nogal.
Naciśnięcie spacji powoduje, że wracamy do poprzedniego punktu, gdzie coś się wydarzyło. Gdyby na przykład teraz nas tu zaatakowano, wyszedł komunikat, twoje wojska są atakowane, dajesz spację i jesteś. Zawsze spacja daje, na każdorazowe naciśnięcie spacji powoduje, że wracasz o jedno wydarzenie, wracasz do poprzedniego wydarzenia.
Gotowe. Bierzmy się do roboty. Dabu. Duchy są niespokojne.
Czyli na przykład chcesz zobaczyć, co było 4 wydarzenia temu. 4 razy spacja i idziesz.
Jesteśmy atakowani.
Jestem wodzem.
No? Panie? No?
Duchy są niespokojne. Jestem wodzem.
Oddam życie za hordę. Tak?
Tak. Lok, Regar, Nogal. Dabu. Za Doomhammera. Duchy są niespokojne.
No właśnie, nawet Thrall mówi za Doomhammera.
Czego ty chcieć? Dobra, dobra.
Lok, Regar, Nogal. Jestem wodzem. Duchy są niespokojne. Lok, Regar, Nogal.
Za hordę!
Duchy są niespokojne.
Kieruj mną.
Kiedy jednocześnie kontrolujesz wiele jednostek rzucających czary, czasem konieczne jest szybkie przełączenie się między nimi w celu rzucenia posiadanych przez nie
Dostałeś...
Lok, Regar, Nogal.
zaklęć. Korzystając z interfejsu podgrupy możesz to zrobić bez konieczności osobnego wybierania każdej z nich.
No właśnie.
Zauważ, że zaznaczone jednostki pokazane są w połowie dolnej części ekranu w postaci małych portretów. Jeden z nich podświetlony jest na żółto. Oznacza to, że należy on do aktualnie wybranej podgrupy. Możesz przełączać pomiędzy podgrupami, naciskając klawisz Tab lub klikając na jednym z niepodświetlonych portretów. Spowoduje to uaktywnienie podgrupy i wyświetlenie jej zaklęć w panelu sterowania.
Jestem wodzem. Lok, Regar, Nogal.
W ogóle nie uczyłem was, ale można tworzyć tak zwane grupy.
Jestem wodzem.
Jeżeli zaznaczamy sobie jakąś część jednostek i naciśniemy do tego Ctrl, na przykład 1, wtedy będziemy mieli pierwszy oddział i każdorazowe naciśnięcie jedynki spowoduje, że zostanie nam wybrany cały ten oddział.
Bierzmy się do roboty. Tak. Duchy są niespokojne.
W oddziale może być maksymalnie 12 jednostek.
Jestem wodzem.
Dostaliśmy też nową jednostkę, szamana.
Tak, wodzu?
I szaman teraz ma dość kiepskie czary, ale później dostaje na przykład żądzę krwi i jest to naprawdę coś wspaniałego.
Bierzmy się do roboty. Lok naroż.
To jest, zwiększa chyba o 50% szybkość ataku plus obrażenia.
Jestem wodzem. Bierzmy się do roboty.
To jest taki mały zabójca.
Jestem wodzem. Duchy są niespokojne.
Panie?
Lok, Regar, Nogal. Duchy są niespokojne.
Dla hordy!
Jestem.
Twoja armia stała się tak wielka, że jej utrzymanie wymaga przeznaczenia nań części twoich dochodów.
Czego ty chcieć?
Bierzmy się do roboty.
No właśnie. Małe koszta. To jest później, kiedy ekonomia jest dużo ważniejsza niż
Duchy są niespokojne.
A?
teraz.
Lok, Regar, Nogal.
Będziemy
Za honor.
potrzebowali wyjaśnienia tego, już wam mówię.
Ziup, ziup.
Teraz peon idzie do kopalni, prawda? I za każdym razem znika 10 złota, ale dochodzi 7. To znaczy, że 3 idzie na utrzymanie armii.
Duchy są niespokojne.
Jak każda armia, wiadomo,
Dabu.
Panie?
potrzebuje utrzymania. W końcu żołnierze muszą coś jeść.
Wodzu, odkryliśmy, gdzie trzymają groma, ale tego obszaru strzegą umocnione wieże strażnicze.
Regar, Nogal.
To je zniszczcie! Musimy uwolnić Hellscreama!
Bierzmy się do roboty. Lok, Regar, Nogal.
Czego ty chcieć?
Jestem wodzem.
Kieruj mną.
Lok, Regar, Nogal.
A?
Jestem wodzem.
Czego ty chcieć? Loktar.
Duchy są niespokojne.
A?
Bierzmy się do roboty.
Czego ty chcieć?
Tak.
Tak? Kieruj mną.
Lok, Regar, Nogal.
Powiem wam, że oprócz tego każda gra Blizzarda ma coś takiego jak wkurzanie jednostek. Więc posłuchajcie.
W czym mogę pomóc?
Jeżeli będziemy wystarczająco długo na nią klikali, ona będzie się wkurzać.
Tak? Kieruj mną. Dostał ty kiedyś piorunem tam, gdzie słońce nie dochodzi? Cofnij się, szczeniaku! Niebo wali nam się na głowy. Deszcze niespokojne potargały sad. Nie czas na zabawę, trzeba walczyć. Elektryzujące. Bierz co chcesz, nawet deszcz.
Jestem wodzem.
<laughs>
Powiem wam, że niektóre jednostki to są ewidentnie po prostu zabawne.
Tak, wodzu?
Lok, Regar, Nogal.
W czym mogę pomóc?
Duchy są niespokojne.
Lok Regar Nogal!
Grom, czy wszystko w porządku?
Mam się dobrze, braciszku. Na szczęście zranili tylko moją dumę.
To świetnie, bo właśnie się stąd wynosimy. Na dobre odchodzimy z krain ludzi.
W końcu, za mną, mam pewien pomysł. <laughs> Możemy odpłynąć na statkach ludzi.
Doskonale, ale będziemy musieli zaczekać na resztę.
Horda się zebrała, wodzu. Czekamy tylko na twoje rozkazy.
A teraz ruszaj, młody Thrallu. Płyńcie na zachód, do Kalimdoru. Tam znajdziecie swoje przeznaczenie. Tam twój lud zapewni sobie zbawienie.
Ta, chwilowe. Nie będę spoilerował. W takim razie do zobaczenia w kampanii ludzi.